Która dieta jest najlepsza na odchudzanie, ta z większą ilością tłuszczu czy węglowodanów? Już Ci wyjaśniam. I powiem Ci to bardzo krótko i bardzo konkretnie. Na świecie obecnie istnieje prawdopodobnie kilkadziesiąt albo nawet kilkaset różnych diet. Zamiast skupiać się na jednej, trzeba zrobić wszystko, żeby to, co najlepsze z tych wszystkich diet, dopasować do Ciebie. Więc teraz zamiast kolejny raz szukać nie wiadomo jakiej diety, wchodzić na dietę wegańską albo ketogeniczną, trzeba zrobić inaczej. Zacznij od tego, żeby bazować na tym, co lubisz jeść. Zobaczyć, co z tych produktów jest rzeczywiście zdrowe, a co ewentualnie mniej i wtedy trzeba jeść to trochę rzadziej. I pamiętaj, żeby sobie nie robić żadnych ograniczeń na zawsze. Wszystko możesz jeść, tylko trzeba to umiejętnie wdrażać w Twój cały styl życia i dietę. Więc podsumowując ten film, jaka dieta jest najlepsza na odchudzanie? Ta dopasowana do Ciebie. Na moim przykładzie, ja jestem na diecie niskowęglowodanowej, wysokobiałkowej, połączonej z postem przerywanym. A jeżeli chcesz, żebym do Ciebie dopasował dietę, po prostu napisz do mnie wiadomość prywatną lub zostaw komentarz i zaczniemy rozmawiać.